Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik waniliowy na herbatnikach. Potrzebować będziemy kilo dwieście sera. W moim przypadku jest to ser krajanka tłusty. Jeżeli kupujemy ser chudy, dodajemy dziesięć deko masła. Dwa budynie bez cukru czterdzieści gram. Szklankę mleka. Szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. Szklankę cukru. Dodajemy budynie. Dodajemy siedem jajek, wanilię i ser. I masę serową bardzo, bardzo dokładnie należy utrzeć. Jeżeli nie mamy robota, ser należy zmielić trzy razy w maszynce do mięsa, a jajka ubić z cukrem na puszystą masę. Ser przekładam do robota i dokładnie utrę. Masa serowa już jest idealnie, idealnie utarta. Delikatnie przelewamy na ciasteczka. Pierwszą warstwę delikatnie, później już nie musimy. Później już możemy wylać swobodnie. I sernik będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Później studzimy przy uchylonych drzwiczkach. I mamy sernik waniliowy na herbatnikach. Szybciutki w wykonaniu, bardzo smaczny. Wyrównujemy powierzchnię i sernik wędruje do piekarnika. I tak oto sernik waniliowy na herbatnikach mamy gotowy. I wierzch opruszyłam startą czekoladą. A tak wygląda. Jest całkowicie zimny. Tak wygląda sernik w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik waniliowy na herbatnikach.